W dobie sztucznej inteligencji trudno powiedzieć, co jest prawdą, a co perfekcyjnie spreparowanym kłamstwem. Technologia deepfake, głęboko ucząca się iluzja, zmienia sposób, w jaki widzimy rzeczywistość. Deepfake to połączenie dwóch słów, deep learning, czyli głębokiego uczenia maszynowego, oraz fake, czyli fałszu. To technologia, która pozwala sztucznej inteligencji tworzyć bardzo realistyczne obrazy, filmy czy nagrania głosu, które w rzeczywistości nigdy nie miały miejsca. Najczęściej deepfake polega na podmianie twarzy jednej osoby na twarz innej, w filmie, zdjęciu czy nawet transmisji na żywo. Wygląda to tak realistycznie, że czasami nawet ekspertom trudno odróżnić, co jest prawdą, a co fałszem. Jak to działa? Główna technologia stojąca za deepfake'ami to tak zwany GAN, czyli Generative Adversarial Network. To dwa systemy sztucznej inteligencji, które ze sobą rywalizują. Jeden generuje fałszywy obraz, a drugi próbuje go wykryć jako fałszywy. Dzięki tej rywalizacji komputer uczy się tworzyć coraz bardziej realistyczne materiały, aż do momentu, w którym nie jesteśmy w stanie zauważyć różnicy. Co ciekawe, technologia ta rozwija się bardzo szybko. Jeszcze kilka lat temu deepfake wyglądał sztucznie, twarz się rozmazywała, oczy poruszały nienaturalnie. Dziś jednak wideo tworzone przez sztuczną inteligencję może być niemal doskonałe, łącznie z mimiką, emocjami i nawet głosem. Deepfake często kojarzy się nam ze zjawiskiem groźnym i niebezpiecznym. Ale, jak wiele innych technologii, może też służyć dobrym celom. Wszystko zależy od tego, kto i jak z niej korzysta. W świecie filmu i telewizji deepfake już teraz rewolucjonizuje produkcję. Dzięki niemu możliwe jest cyfrowe odmładzanie aktorów. Na przykład w Mandalorianie pojawił się młody Luke Skywalker, chociaż Mark Hamill już dawno się zestarzał. Wcześniej osiągnięcie takiego efektu wymagałoby bardzo drogich efektów specjalnych, teraz wystarczy zaawansowana sztuczna inteligencja. W edukacji deepfake staje się narzędziem przyciągającym uwagę uczniów. Wyobraź sobie, że uczysz się historii i nagle sam Albert Einstein zaczyna opowiadać o teorii względności, patrząc prosto w kamerę. Albo Mikołaj Kopernik tłumaczy ruch planet. Takie projekty już powstają, oparte na prawdziwych zdjęciach i nagraniach historycznych postaci, wzbogaconych o narrację i mimikę twarzy wygenerowaną przez AI. Niestety bardzo szybko zaczęto wykorzystywać deepfake w sposób niebezpieczny, a nawet szkodliwy. Jednym z największych zagrożeń jest tworzenie fałszywych nagrań o charakterze intymnym, czyli tak zwany deepfake porno. Twarze znanych osób, często kobiet, są umieszczane w filmach, których nigdy nie nagrały.
Dzieje się to bez ich zgody, a często także bez ich wiedzy. Taka forma cyfrowej przemocy staje się coraz poważniejszym problemem. Inne niebezpieczeństwo to manipulacja polityczna. Można stworzyć wideo, w którym prezydent lub premier mówi coś, czego nigdy nie powiedział. Takie nagrania mogą wpływać na wybory, wywoływać niepokoje społeczne, a nawet kryzysy międzynarodowe. Ludzie często nie są w stanie od razu rozpoznać, że to fałszywe materiały. Dlaczego tak łatwo wierzymy w deepfake'i? Odpowiedź tkwi w naszej psychice. Przez miliony lat ewolucji nauczyliśmy się ufać temu, co widzimy. Dla naszego mózgu obraz to coś bardzo silnego, bardziej przekonującego niż słowo, tekst czy dźwięk. Gdy patrzymy na nagranie wideo, podświadomie zakładamy, że to, co widzimy, naprawdę miało miejsce. Nie zastanawiamy się, czy ktoś przerobił materiał, zmienił głos albo podmienił twarz. Jeśli na przykład nie lubimy jakiegoś polityka, to łatwiej uwierzymy w spreparowany film, na którym ten polityk mówi coś głupiego lub szokującego. I nawet jeśli później pojawi się sprostowanie, nasz mózg może i tak zapamiętać fałszywą wersję. Deepfake'i są też bardzo emocjonalne, wywołują strach, złość albo rozbawienie. A emocje sprawiają, że szybciej i chętniej udostępniamy takie treści. Prawo w wielu krajach dopiero zaczyna doganiać rzeczywistość. W Stanach Zjednoczonych niektóre stany wprowadziły przepisy zakazujące użycia deepfake'ów w kampaniach politycznych. W Unii Europejskiej wprowadzono regulacje dotyczące sztucznej inteligencji, tzw. AI Act, który wymaga oznaczania treści wygenerowanych przez AI. Ale nadal nie ma jednej, globalnej regulacji. Deepfake może być wykorzystywany w bardzo krzywdzący sposób. Szczególnie dotyczy to kobiet, których twarze są podmieniane w filmach pornograficznych bez ich zgody. Takie materiały są trudne do usunięcia z internetu, a konsekwencje psychiczne dla ofiar mogą być ogromne. Tu pojawia się pytanie, czy prawo nadąża za technologią? Poza prawem jest też kwestia etyki. Nawet jeśli coś jest legalne, czy to znaczy, że powinniśmy to robić? Czy mamy prawo przywracać do życia zmarłych aktorów? Czy wolno tworzyć wystąpienia znanych osób, które nigdy nie miały miejsca, nawet w żartobliwy sposób? Deepfake to technologia, która zmienia sposób, w jaki postrzegamy prawdę. Kiedyś wierzyliśmy, że nagranie to dowód. Dziś wiemy, że może być całkowicie fałszywe. W dobie internetu i mediów społecznościowych taka manipulacja jest szczególnie niebezpieczna. Fałszywe nagranie może szybko się rozprzestrzenić i wywołać realne skutki, panikę, konflikt, zniszczenie reputacji. Dlatego ważne jest, byśmy nauczyli się myśleć krytycznie, sprawdzać źródła i nie ufać ślepo temu, co widzimy na ekranie. Przyszłość należy do tych, którzy potrafią odróżnić prawdę od iluzji.